Witam Was, zapraszam do rozkładów na grudzień. Energię grudnia, miłość, relacje, te sprawy jak zawsze. E, będą trzy znaki. E, Wodnik, Bliźnięta, Waga w tej kolejności. Pamiętamy, to rozkłady są ogólne, więc jeśli z kimś nie rezonuje, to niczego sobie tak wiecie, na siłę nie przyjmuję. Bierzemy to, co czujemy. Karty nie są wyrocznią, pamiętajcie, na wszystko mamy wpływ. Zmiana naszego sposobu myślenia po prostu w danej sytuacji. Okej, zaczynam od wodnika. Co dla Was? Co macie usłyszeć energetycznie na te najbliższe tygodnie? Poproszę. Jaka tu jest dla Was wiadomość? No, taka rozpierducha tutaj jest. Serduszko boli, smutno mi, ktoś rozpacza. Dlaczego tak rozpacza? Konflikt, napięcie. Uwaga na rozstania i powroty. Relacja w ogóle taka, e, która nie ma jasnej drogi. Nie widać za bardzo tutaj przyszłości, aby oni mogli być razem. Dzieje się dużo. Mm, przychodzą wydarzenia, sytuacje niezapowiedziane, takie w ogóle nie, mm, niespodziewane i to są też takie mm, wtrącenie od losu, bo jeśli coś los daje, no to z takiego powodu, żeby zwrócić na to uwagę, wiesz, czy, czy to na pewno jest dla ciebie ta relacja, czy ta osoba, czy to jesteś na właściwej drodze. Ja ci tutaj pokażę, ja ci tutaj zrobię teścik. No i ten teścik wygląda na dosyć bolesny. Człowiek, z którym się zadajecie, jest taki mało wylewny, mało aktywny, więcej, bardziej się boi, zamyka w sobie, taki wiesz, ma jakiś skumulowany stres, lęk, jest dużo też takiej ciszy. Oczywiście są uczucia w tle tego wszystkiego, ale więcej to kosztuje szarpaniny niż z tego jest przyjemności. No tak, bo sobie tak zafundowaliśmy sobie coś takiego, albo wisi w powietrzu. No może wisieć jakiś taki, wiesz, romansik, po którym tutaj wszystko boli. Boli mnie głowa, boli mnie serce, boli mnie całe ciało i czuję już takie zmęczenie, takie napięcie. W ogóle tutaj jeszcze otoczenie całe, ono też gdzieś się odzywa, podają jakieś tutaj głosy, wiesz, powstają. Tu jest energia takiego rozdzielenia, odcinania was na te dwa światy.
Dlaczego tak uparcie chcemy do siebie wrócić? Jeśli jest powrót, jeśli taka energia, że nie, my musimy ze sobą się spotkać, zobaczyć, przeżyć coś jeszcze, no dobrze, te dusze rwą się do siebie, ale potem znowu jest ten spadek, więc jest bardzo duża zmienność, więc to mnie dużo kosztuje, męczy, stresuje. Pamiętaj, że jeśli tutaj los chce ci coś zabrać, pokazuje ci już wielokrotnie, że to, że to nie dla ciebie, że to ci nie służy, to dobrze jest się zastanowić nad tym, dlaczego tak o to walczę, dlaczego tak się e, gdzieś pcham do tego, skoro to mi nie służy. Może rzeczywiście powinnam odpuścić. To nie jest łatwa decyzja, ale będziecie też mm, to rozważać. Ale już to już w takim momencie, kiedy ja już tak upadam na to dno, tłukę się tak bardzo, głowę sobie potłukę, już, już po prostu mam wszystkiego naprawdę powyżej uszu. Kiedy czuję, że już nie mogę, że ja już pękam. Może przyjść taka, wiesz, decyzja o ostatecznym rzeczywiście rozstaniu, bo, bo skoro ja odczuwam jakieś konsekwencje takie, wiesz, fizyczne czy zdrowotne, a w ogóle to zmęczenie mentalne jest tak uciążliwe, że na dłuższy czas nie da się tak funkcjonować, więc to, to zranione serce, to uczucie takiego rozczarowania, rozżalenia, niespełnienia, bólu, emocjonalny ból, który też um, emanuje z człowieka i komplikuje też jego życie, jego codzienność. Tutaj jest, trzeba nad nim zapanować. Pamiętaj, że ten koniec, on będzie dla ciebie początkiem, bo jeśli ty pozwolisz sobie na wyjście z tej relacji, zakończysz to, oddasz to, po prostu oddasz to losowi, to będzie miał dla ciebie inny prezent. Taki inny, lepszy, właściwy dla ciebie. Więc tutaj taka jest informacja, aby pozwolić czemuś się zadziać. Jeśli chce odejść, to niech odejdzie. Jeśli będzie miał do mnie wrócić, to wróci i się to ułoży w ciszy i spokoju, ale tutaj jest bardzo trudno o ten spokój. Obie strony mogą cierpieć tak samo. Tak może nam być trudno obojgu, dlatego że tu jest niespełniona miłość w tle tego wszystkiego. My nie możemy sobie wszystkiego powiedzieć, nie mówimy, nie pokazujemy, nie otwieramy się tak, bo, bo nie mamy tej przestrzeni. Serca pękają. Takie tutaj, to jest tak emocjonalne, tak przeżywane przez obie strony. No i tutaj to wiesz, to takie zapanowanie nad tym mentalne jest bardzo ważne, żeby się uratować, żeby sobie poradzić, żeby ochłonąć, bo w momencie, kiedy ja ochłonę, Stanę obok, spojrzę na tą sytuację, zobaczę ją trochę inaczej, ale muszę ochłonąć. Jeśli i tak wiesz, tutaj jest słowo to, że jeśli to nie jest moje, to niech ten los to zabiera, bo już dłużej nie wytrzymam takiej energii. No, zobaczymy jeszcze, co aniołeczki chcą Wam dopowiedzieć. Będzie dla Ciebie inny prezent, no, po, no tak, taka naturalna kolej rzeczy, że to, co przyjdzie potem, to będzie, wiesz, takie wartościowe, będzie cisza, spokój, jakieś takie bardziej akceptowalne energie i przyswajalne przez Ciebie. Także to nie jest tak, że Twoje życie się kończy z tą relacją. Nie. Aniołki mówią czemuś nie. Jest może to jakaś odpowiedź na Twoje pytanie. Jasne nie, bo wtedy, kiedy będzie na nie, niezgoda na coś, nieprzyjęcie czegoś, nie pójście w tą stronę, um, będziesz jakby w swojej właściwej energii, jeśli zrobisz to nie. Także tutaj jest to dla Ciebie tak jakby pozytywnie pokazane. Nie <clears throat> będzie czymś, czymś dobrym, więc masz jakieś nie. No dobrze, teraz idziemy, co to będzie? Bliźnięta. Co informacja, taka jakaś energetyczna wiadomość, miłość, relacje dla Was, co macie usłyszeć na najbliższe tygodnie. Tak się tutaj chce coś poukładać wokół tej pani i tego pana. Zakochany pan w tej kobiecie jest. Chciałby z nią tak bliziutko tutaj być. Do niej będzie przychodził, ale ma stresy z tego powodu. Jest jakiś też i, i przeżywa i wylękniony. Nadchodzą wiadomości, przychodzi rozmowa, zanosi się na kontakt, na wydarzenie mocne, ekspresyjne, wiesz, takie, które, które ma pokazać dużo, odsłonić, wyjawić nagły wybuch, bo może ja gdzieś tam coś przeżywam sobie. Noszę to, podkochuję się, mam zamiary, mam ochoty i w ogóle uczuć całą masę, a nie mówię. A przeżywam bardzo naszą sytuację, coś mi ciąży. Obawiam się czegoś. Widzę tutaj jedną osobę jakby więcej, która gdzieś może temu mm, Temu wszystkiemu się przyglądać, jej się to może nie podobać tej osobie, ale tak jakby, wiecie co, miało się tutaj coś fajnie ułożyć. Nie wiem, kto jest tą osobą, czy to mm, jakiś wasz członek rodziny, czy... A może to w ogóle też być tak, że nie ma żadnej innej osoby, tylko wy, a to jest taka energia pewnych y, obaw i lęków. Ale tak sobie tutaj chcą wić gniazdko. No i sobie wiją, budują sobie jakąś swoją przestrzeń. Ludzie się w sobie zakochują. Zależy im bardzo. Idzie to dalej, idzie głębiej. Także znajomość, w której jesteś albo którą zaczynasz, może cię zaskoczyć swoim takim szybkim rozwojem. Pan kocha panią, pani bardzo ceni pana. I tak gdzieś im tutaj razem jest przyjemnie, jest im dobrze. Ale jest taka cena tego wszystkiego, że jest jakiś stresik i, i przeżycie i niepewność. Nie wiem, czy dobrze robię. Nie wiem, ale idę za głosem swojego serca. Bardzo człowiek chce iść posłuchać swojego serca, bo on wie, że tylko wtedy będzie szczęśliwy. Ale no tak, fajnie byłoby słuchać tego swojego serca, ale co zrobić z tymi wszystkimi e, no, rzeczami, z codziennością, z otoczeniem? To nie jest takie proste, żeby tylko słuchać serca. Trzeba by porozmawiać, trzeba by zrobić jakieś, nie wiem, tutaj hmm, nagłe oświadczenie, wypowiedzenie czegoś. Dlatego się obawiam, przed tym się bronię. O tym bardzo myślę, jakie to będzie miało konsekwencje, jak ja się napinam i stresuję. Z jednej strony chcę z tobą porozmawiać, a z drugiej strony to gdzieś jakby albo odwleka tą rozmowę, albo zbiera się do takiej gotowości. No bo ludzie się tutaj sobie no, zakochują i, i wszystko fajnie im jest i taka dojrzała i świadoma jest ta relacja, to uczucie, ale muszą sobie poradzić z tą jedną przeszkodą, z tym czymś w organizacji tej relacji, tego życia, tej codzienności. Jak komuś o tym powiedzieć? Jak włożyć tą naszą relację do codzienności? Bo my jakby spotkaliśmy się późno, spotkaliśmy się mm, dojrzale.
I teraz każdy z nas ma takie zastanowienie, co teraz zrobić, jak się tutaj prze, przeorganizować i czy to będzie naprawdę dobra decyzja. Ale tak im na sobie zależy, tak mało mówią, mało robią, a tak dużo czują. Mm. Ta miłość, ci dwoje mogą spotkać się ze sprzeciwem innej energii, innego człowieka, słów wypowiedzianych, czy nawet i, i wykrzyczanych, czy czegoś takiego, jeśli nie człowieka, to w ogóle sytuacji, wydarzenia, wiesz, w ich życiu, że mm, hola stop, mówi ta energia, a wy tutaj co, już, tak? Przygotowani, już wszystko jest, tak nie zapomnieliście o czymś? I taki, wiesz, powrót na ziemię, otwarcie szerokie oczu. Wyczuwam tutaj złość, stres, jakąś niezgodę. Więc albo któreś z Was bije się jeszcze w sobie, czy ja dobrze robię, że tak zmienię swoje życie, albo rzeczywiście podłącza się tutaj energia innego jeszcze człowieka, który nie chce o tym słyszeć, któremu no, wydaje się to, to totalnie nie na miejscu, co się zadziewa lub co tam wisi w powietrzu. I tutaj mogą być takie przepychanki z tego powodu i niespodziewana reakcja. Może się nie spodziewacie, że na przykład ktoś wam bliski tak zaneguje twój pomysł na tą relację, bo tu jest czuć taką negację. No ale nic, oni sobie postoją w ciszy, oni bardzo chcą być razem, oni bardzo chcą mieć jakiś swój mały, wielki świat i oni tak czy tak, oni będą ten świat mieć razem, będą sobie go budować, ale to tylko kwestia tego, czy z wielkimi przeszkodami, czy z mniejszymi. Ale są tak mocno energetycznie ze sobą, bardzo. Aniołeczki. Wybierz nowy kierunek. Taka informacja jest dla Ciebie. Gdzieś patrzysz nie we właściwą stronę, aniołki. Mówię, jak sobie zmienisz kierunek zupełnie, obejrz się gdzieś tam indziej. Będzie Ci lepiej, będziesz szczęśliwsza. To tam będzie właściwe miejsce. Więc spójrz na coś inaczej, zupełnie inaczej. Odwróć się w inną stronę, zmień coś, po prostu zmień. To, w czym jesteś, na co patrzysz, jak się zachowujesz, jest jakby dla Ciebie niewłaściwe, jest nie dla Ciebie. Wybierz nowy kierunek, a wszystko będzie lepiej, będzie spokojniej, będzie piękniej, będziesz miała wszystko. No. Takie rzeczy.
Teraz idziemy do wagi. Waga. Co waga ma usłyszeć na te najbliższe tygodnie odnośnie miłości, relacji? No przepiękne karty są. Powiem tak. I żyli długo i szczęśliwie i tyle. No tak. Tak tu się fajnie dzieje. Tak jest. Tak się zakochują. Gołąbeczki takie, bratnie dusze, cokolwiek, ktokolwiek to jest. Duchowo cudownie, emocjonalnie, wysoko, ciepło, przemiło. I zależy mi i tobie. No tak, niektórzy to się będą nawet y, y, oświadczać. Myśleć o tym, żeby się właśnie oświadczyć. I namiętność jest, i pasja, nowa droga, nowa miłość, cudowność jest. Boisz się gdzieś w sercu tej podróży, jakby lękasz się, obawiasz się. Możecie mieć takie, takie wow, taki zachwyt, takie dosłownie zachłyśnięcie się, ale super. Coś niesamowitego. Ja, ja poznaję kogoś takiego dojrzałego, taki soczysty, tak mnie kręci, tak mi się podoba, tak go czuję, tak mi z nim dobrze. No i te, on też tak czuje. I takie są, wiesz, motyle w brzuchu i w ogóle serce radosne, głowa spokojna. Jest bardzo tak namiętnie, też pasjonująco i tak w ogóle nie, no odpływamy, przepięknie jest. Tylko ja się tego wszystkiego gdzieś tak po cichu boję. Tak się gdzieś tego lękam, obawiam, bo ja mam iść w tą przygodę, bo mi ją zsyła tutaj los, ale żeby to zrobić, żeby to wszystko przeżywać i cieszyć się tym, ja muszę się, nie wiem, spakować z tego świata, przeprowadzić do innego, zmienić miejsce, przeorganizować całkowicie swoje życie, wyjść z tego, z czym jestem, znaczy zmienić swoją codzienność w jakimś sensie. Czy to będzie zmiana miejscowości, miejsca zamieszkania, zmiana pracy, jakichś nawyków, przyzwyczajem czegoś, co dawało mi jakiś um, spokój, bezpieczeństwo, taką przewidywalność. To ja gdzieś tak się tego trochę boję. Nie mówię o tym, No, któryś z Was ma taki ukryty lęk i przemyślenie, czy, czy ja na pewno dam radę, czy to, ale to jest, to jest tak silne uczucie i w ogóle ta fascynacja, to pragnienie, że jakby, no, mało prawdopodobne, aby coś temu mogło zaskoczyć, za-, zaszkodzić, bo to właśnie zaskoczyło wszystko, zaskakuje i, i łapie, i łączy, i scala. Nie wiadomo skąd, jak i dlaczego. Taka miłość w życiu, dojrzałość jest tym, wiesz, bardzo wyczuwalna. Świadoma relacja. Niezwykle duchowa. Tu możecie się mm, zakochać w sobie, nie mając żadnej fizyczności, bo jest nam razem tak dobrze. Tak fajnie nam jest razem spędzać czas, rozmawiać ze sobą, być po prostu razem. Cudownie się czujemy ze sobą przebywając. No. Także serce rośnie, no a zobaczymy jeszcze, co aniołeczki szepną, jakie słóweczko. Coś jest mało prawdopodobne. Może o czymś myślisz, czegoś się obawiasz, nad czymś się zastanawiasz, więc taka jest odpowiedź aniołeczków. Coś mało jest prawdopodobne. Może jakieś lęki, albo obawy, albo po prostu masz taki jakieś konkretne pytanie, pomysł, niepewność. To mało prawdopodobne, aby się coś wydarzyło, aby poszło w jakimś, nie wiem, takim kierunku, o którym myślałaś. No, tak to jest. Także głęboka miłość i wzajemne takie uczucie, takiego oddania i adoracji. No dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do usłyszenia.